Witajcie kochani! Na początku filmu chciałam Wam powiedzieć, co warto byłoby mieć na uwadze, jeżeli wybieracie się w tym roku na wakacje do Hiszpanii. Już jest oficjalnie potwierdzone, że Hiszpania otwiera swoje granice dla turystów z zagranicy dnia 1 lipca. Oczywiście zostaną również wprowadzone wszystkie protokoły, które są również wprowadzane w innych państwach Unii Europejskiej, które mają zapewnić bezpieczeństwo zarówno osobom, które tutaj przyjeżdżają na wakacje, jak i osobom, które tutaj mieszkają. Ważną taką informacją jest to, że Hiszpania zastanawia się nad wprowadzeniem paszportów zdrowotnych oraz nad obowiązkiem wykonywania testów na koronawirusa dla osób, które zamierzają przyjechać tutaj na wakacje. Jeszcze nie jest to oficjalnie potwierdzone, nie wiadomo też, jakby to miało wyglądać. Codziennie zmieniają się informacje w tej sprawie. Ja Was będę oczywiście tutaj informowała, ale zalecałabym Wam, żeby przed wyjazdem dowiedzieć się, jak to wygląda. Możecie dowiedzieć się w agencji turystycznej, w której na przykład macie zorganizowaną wycieczkę, bądź zadzwonić do ambasady, żeby nie mieć później przykrej niespodzianki, jak na przykład wylądujecie na lotnisku i oni Wam powiedzą, że nie możecie wjechać do kraju, ponieważ nie macie tego paszportu zdrowotnego, więc warto informować się na bieżąco. Co więcej, warto by było zaopatrzyć się również w maseczkę, ponieważ w Hiszpanii nawet po zniesieniu stanu alarmowego nadal będzie istniał obowiązek noszenia maseczek w miejscach publicznych, w szczególności jeżeli wchodzimy do jakiegoś małego pomieszczenia bądź do jakiegoś sklepu właśnie o małej powierzchni. Tak musimy wtedy zakładać tą maseczkę. Oczywiście wszystkie bary, hotele, restauracje będą już otwarte. Co więcej, będą otwarte również baseny w hotelach oraz baseny osiedlowe. Plaże już zostały otwarte w prawie całej Hiszpanii, z tym, że przy wejściu na plażę będą właśnie panowały obostrzenia. Ustaleniem takich zasad zajmuje się urząd miasta czy miasteczka, w którym znajduje się dana plaża. U nas na przykład w miasteczku nie wolno zabierać w ogóle ze sobą na plażę ani materacy, ani kółek ratunkowych. Należy kłaść się w odległości co najmniej 10 metrów od brzegu. No i oczywiście musi być zachowany ten odstęp między osobami. Także myślę, że przy wejściu na każdą plażę w każdym mieście czy miasteczku będą napisane zasady, jakich trzeba przestrzegać. Również już zostają otwarte teatry, kina oraz muzea. Ogłoszono w Hiszpanii, że wszystkie muzea narodowe będą darmowe w dniach od 9 czerwca do 31 lipca. Co więcej, Będą również otwarte parki wodne. Troszkę mnie to zdziwiło, ale na przykład park wodny, który my mamy u nas w miasteczku, który nazywa się Aquatropic, będzie czynny od 1 lipca. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak oni to zrobią, żeby były zachowane te wszystkie środki ostrożności. Fajną rzeczą tego naszego parku wodnego jest to, że w basenach nie ma wody chlorowanej, tylko jest woda morska, ponieważ ten park jest nad samym morzem i pobierają wodę bezpośrednio stamtąd. No zobaczymy, jak to wszystko będzie funkcjonowało. Miejmy nadzieję, że wszystko się dobrze uda. Wiele osób się pytało, czy te podróże do Hiszpanii będą bezpieczne. Muszę Wam powiedzieć, że ja uważam, że w danym momencie podróże do jakiegokolwiek innego państwa nie są bezpieczne, ponieważ jak już jesteśmy na miejscu, no to wszystko jest w porządku, bo te zasady są respektowane i nie jest aż tak łatwo się zarazić, jak na przykład w samolocie bądź w autobusie. Tym bardziej, że linie lotnicze już powiedziały, że nie będą ograniczały liczby pasażerów w samolotach, ponieważ im się to po prostu nie opłaca. Więc myślę, że obecnie jedynym bezpiecznym środkiem transportu jest po prostu nasz własny samochód. Ale oczywiście wybór należy do każdego z Was. Jeżeli uważacie, że samolot jest bezpieczną opcją, to możecie sobie lecieć gdzie tylko macie ochotę. Jeżeli macie jakieś pytania związane z tym tematem, to piszcie mi proszę w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Ja za chwilkę uciekam z dziewczynami na spacer. Musimy jeszcze podejść do Lucii do szkoły, ponieważ muszę odebrać jeden dokument. I wejdziemy do sklepiku, który znajduje się naprzeciwko szkoły Lucii, ponieważ poprosiła mnie, żebym jej kupiła taką malutką paczkę chipsów, które ona bardzo lubi. Te chipsy kupuje jej zawsze Javier w każdy piątek po zakończeniu szkoły. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że Hiszpanie bardzo lubią jeść najróżniejszego rodzaju chipsy oraz nie tyle czekoladki bądź batoniki, a żelki. Tutaj na urodzinach zawsze rozdawane są dzieciom najróżniejszego rodzaju żelki. Co więcej, istnieją specjalne sklepy, tak zwane chucherias, w których mamy bardzo duży wybór takich produktów. I oczywiście takim głównym przysmakiem większości Hiszpanów są pestki ze słonecznika, tak zwane pipas. Sprzedają je oni w takich małych torebeczkach. Są to pestki ze skorupkami i są one posolone zazwyczaj. I Hiszpanie mają taki swój sposób na rozgryzanie ich. Lucia też już się nauczyła, bardzo je lubi. Naprawdę się je ich bardzo dużej ilości tutaj. Latem całe plaże pełne są skorupek właśnie po pestkach słonecznika. I w wielu miejscach, na przykład w salach gimnastycznych bądź na stadionach, istnieje napis: proszę nie jeść pipas, proszę nie jeść właśnie tych pestek słonecznika. Co więcej, latem przy plaży, w takich miasteczkach jak nasze, ustawiane są specjalne budki, tak zwane kioskos, w których sprzedawane są tego rodzaju produkty, głównie właśnie chipsy, pipas, żelki oraz napoje. I muszę Wam powiedzieć, Że to jest bardzo dochodowy interes, ponieważ ja mam kolegę, który ma właśnie taką budkę i on latem zarabia około 7-8 tysięcy euro. Więc gdzie takie żelki kosztują od 5 do 30 centów, więc zobaczcie, jakie ilości tego są spożywane przez Hiszpanów, że on zarabia na tym tyle pieniędzy. No nic, my już uciekamy na spacer, zabieramy Was ze sobą. Zobaczcie, jakie u nas jest wiatrzysko.
Co?
Tutaj kawałek doniczki, a tam dalej kwiatek poleciał. Przerwa na wodę, co Luciuś? Zmęczona?
Tak. I ja tu tak, bo spadłam na hulajnodze i
Pokaż, co ci się stało. Obtarłaś sobie całe kolanko. Kochani, my już wróciłyśmy do domu, udało mi się wszystko załatwić. Kupiłam też dziewczynom skakanki i muszę Wam powiedzieć, że tak im się spodobało, że one już od godziny siedzą na tarasie i cały czas skaczą na tych skakankach. Za chwilę Wam pokażę.
Konkursu.
Brawo i Jelena. Tutaj mamy palemki samosiejki, które przyniosłyśmy sobie ostatnio z plaży. Wygląda na to, że jedna z nich nam się przyjęła. Zobaczymy, jak będzie rosła.
Mami, mami.
A tutaj mamy kwiatek, który nazywa się Passiflora, inaczej męczennica. I muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zmartwiona, ale ten kwiatek w ogóle nam nie rośnie. Jak wypuszcza pączki, to one od razu usychają. Nie wiem, co się dzieje. Jeżeli wiecie, jak go pielęgnować, to dajcie znać. Ja podejrzewam, że ten kwiatek mi się po prostu pali na słońcu, ponieważ jest on wystawiony na słońce przez większą część dnia. Ale nie jestem pewna. Dajcie znać, jeżeli macie doświadczenie w hodowli tej roślinki. Tymczasem już będę się z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj z nami. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, zapraszam do subskrybowania i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!